Dzisiaj jest długi odcinek, dwugodzinny albo godzinny. Robimy FIFA od składu pięćdziesiąt dziewięć do składu dziewięćdziesiąt. Mam nadzieję, że takie filmy będą wam się podobać. Godzina albo dwie. Zostawcie suba, lajka. I jak to oglądacie, to powinny już dwa filmy, trzy wlecieć. Nie, jeden, a potem na kolej... jutro w latu, no dzisiaj wle... wleci pierwszy. Dzisiaj jest pio... czwartek, jutro wleci kolejny, w, pio... w sobotę kolejny i ten film wleci w niedzielę. Jakoś tak. Ale to mi się... Tam na mamie telefonu, a u siebie mam skład sto sześć. Bo ja nagrywam na telefonie, niektórzy myślą, że ja na kamerze nagrywam, nie. Bo mam taki stojak. Chciałem kiedyś zostać youtuberem, miałem stojak. Dobra. O, jak nie wiecie, na starcie dostaję dwadzieścia tego, a na i tego dwadzieścia. Tego dwadzieścia tysięcy, a tego dwadzieścia normalnie. Ja tego u siebie mam czterysta, powydałem na kasę albo na coś, nie pamiętam. Jakoś tak to wygląda. Wstałem dzisiaj o siódmej. Spać mi się chce teraz. Ale się nie położy dla was. Widzowie, ja mam gorączkę, więc się dla was poświęcam. Żeby nagrać, żebyście sobie filmik zobaczyli. Ja sobie coś do picia naleję, aż mi się to włączy. O, już jest. Co tu walisz? Panenka. Nie, panenkę. Dobita prawie była. Wyjął. Nie trafiłem i cieszynka to jeden punkt. Zawsze. Sobie coś naleję.
Poczekajcie, widzowie. Ja sobie tylko coś do picia naleję. Na początku filmu wleci reakcja na piosenkę Multiego. Za godzinę albo dwie wleci piosenkę, reakcja na piosenkę Paliona, a na końcu będzie piosenka, reakcja na piosenkę After Party. Zrobiłem. Ja mam u siebie taki skład. No zarąbisty. Mam Messiego, na napadzie mam dziewięć sześć na środkowym. Napad mam sto, sto trzy. Ludzie, jak gra się Division Rivals, to tam są takie mecze, gdzie ja mam sto sześć napad, a obrony mam sto pięć, a pomoc mam sto dwa? Jakoś tak. A ja w Division Rivals mam trzysta dziewięćdziesiąt. Wiecie, kogo tu zawsze się takiego jednego trafia? To się zawsze trafia takich samych. Ja zawsze trafiam takich samych. O, go zawsze trafiam. Ja już umiem w tą grę grać. Grałem nią już kilka razy. Ale skład inny. Bo czasami mam bram... Bo jak grałem, potem y, swoje składowałem, to miałem i siedemdziesiąt... To miałem bramkarza właśnie pięćdziesiąt dwa. Miałem pięćdziesiąt dwa. Więc weźcie sobie coś do picia, coś do jedzenia. Ja sobie kompot nalałem. I gorąco jest, więc warto zostać w domach i oglądać mnie. I jakichś youtuberów jak oglądacie.
Pa, jakie szybkie są. Obrońca to się ściga. Patrzcie, obrońca go pokiwa. Obrońca. Ciekawe, czy można wejść do bramki. <laughs> I się szynka walił się. I okienko. <laughs> No ja pierniczę, nie trafiłem. <laughs> Mniej punktów. <laughs> E. Ja chcę formację cztery cztery dwa. Jeden, tylko. No. <laughs> Potem. Będą też, jak wyjadę nad morze, to będą vlogi. Też będą vlogi, bo ja nad morze jadę. I będą vlogi. Też, jak jestem. Pulisic! No ja walę, nie wierzę! Będę miał dwa procent, to kończę. Oni mają zgranie. Sobie ich układam, będą mieć dobre zgranie. Anglicy będą mieć dobre zgranie.
No ja pierdzie. Mój najlubiony skład jest angielski, to jest United. Ale dobra, United. Albo wybiorę sobie Tottenham. Albo ten Liverpool. United. Ja robię cały skład United. Idę sobie odebrać zawodników. No ja! Po prostu nie patrzcie na hasło, to będzie hasło. Nie patrzcie. Nie będę wam pokazywał, jak moja drużyna się nazywa. Tu będzie Lingard. Bellingham! A gdzie Lingard? Ja zamiast... Be- ja, ja wolę Lingarda. Myślałem, że oni z Premier League będą. Ale... Widzieliście? Nie pokażę. Nie chcę, żebyście wiedzieli, jak mój skład się nazywa, bo się czasami wstydzę pokazywać, jak mój skład się nazywa. Kogo dostanę? Pierwszego. Ja wygram z Liverpoolem. Patrzcie, co ja zrobiłem? I patrzcie, okiwam go panenką. Aj, ja bym chciał podać i strzelić. O, nie da się tak chyba. Ciągle chudź Syberia. Zdjęcia.
No więc e, jak już to tak wyglądać jest. Nie wierzę, widzowie, nie po prostu patrzcie, jaki fajny kubeczek. Paczaszka, fajny kubek. Mm. Się uda mi. No nie, no ja poda. Chciałem tak przywalić. Hop, kiwaj. A, przewrota. Miałeś przewrotką. Pulisic. No Pulisic. Jak ja myślałem, o, ale ładnie on pokręcił. Pieniądze są ważne, ktoś to oszukał. Ej, w karny, podał Tini. Ale lewa noga, ale zasadził. O Boże, o Boże. O Boziu. Jak wpakował piłkę to? Uuu. No z przewroty miałeś to dobić. O Boże, o Boże! O Boziu, o Boże! Nawet widzowie z, z kanała. Z kanapy spadłem i się w, uderzyłem. Oła. O kurde. O Boziu, o Boziu. Nie wierzę. O Boże, nie, no nie wierzę. Się uderzyłem i mnie brzuch boli. Chelsea jednak. Wszystko się zmienia, bo było Liverpool. Pa, tym Bellinghamem? O nie, on ma to! To nim tego nie zrobię. Chciałem jednym zawodnikiem przebiec, ale musi mieć ruletę Zidana.
Albo to. Dobra, to tym spróbuję przebić całe boju. Ma Jorginho osiemdziesiąt pięć. Ale go porobił, ale obrońca Jorginho porobił. Typ. No nie, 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 nie. A ja wygrywam. Myślałem, że jest, że on wygrywa. No nie, czemu Welbeck ma to? Moment. A, wkręta. Ja chciałem, żeby ona się tak podkręciła. Wy widzicie tutaj, ale nie wiem. Jak? Jak ja tego nie przyjąłem? Ja Boziu. Ej, nie ma faulu. No nie. Jak to nie wyszła? Pulisic. Bellingham. Bellingham wziął, Bellingham, Bellingham wystawia się. N'Golo, N'Golo, Kante. N'Golo, N'Golo. Bellingham. Ej, ręka! Wolny. Ale i tak by nie był. Mm. Bo i teraz taka luka jest i strzelić. Pasolego. No nie, N'Golo, N'Golo, Kante. Teraz biegnie. Teraz biegnie ostatnia akcja w tym meczu. Koniec. Ej, ale jakby jeszcze był czas, to on, tam była taka luka, gdzie bym przebiegł. Jak nie widzieliście, to e, przewinijcie sobie. Tam była taka, że ja, patrzcie, było tak, że on mi podał, była taka luka, że on tak, tak mi przeleciała piłka i tu była taka luka. Taka i mogłem przebiec, przebiec, biec, tu była bramka i bym strzelił, on by nie obronił.
Gdzieś tak dwadzieścia minut jeszcze. Znaczy, jeszcze dwie minuty pogramy w Burger, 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 Burger. To kupa, la la la, la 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 la. Wake, I no, wake, you get a do research, when wake, wake, wake. Nani, nani, you. Patrzcie, to łatwe. Strzela z okna. Jeszcze raz. Ja tak lubię strzelać, że on tym wali. I jak Ilia to oglądasz, to wyłącz, bo cię nie lubię. Widzowie, czy powinno się pod tymi filmami dawać łapkę w dół? No chyba nie. Jak nie subskrybujecie, to tam na dole macie czerwony przycisk subskrybuj, a jak macie ustawiony dzwoneczek i subik, to dajcie łapkę w górę. Ale mu przeleciała. Ja to zobaczę, jak mu na montażu przeleciała ta piłka. O nie, teraz gramy z Liverpoolem. O kogo gramy? Dobra, o kogo gramy? O kogo gramy? Dodamy do dwudziestej drugiej do dwudziestej jeszcze dwie minuty. Ja sobie czuję, że... Patrzcie, porobię ich. Nie to trzeba. Patrzcie. Thiago kiwam. Podania jest luka. Patrzcie, patrzcie. Była luka, no nie! No nie była luka wielka. Jest luka, patrzcie. Jest luka wielka. Jest luka. Jest luka, jest gol! Widzowie, jakie są luki w tej obronie Liverpoolu. Jaka była luka. Ale tu luka była. Ale tu luka była. Jak ja jeszcze jednego gola strzelę, to skład siedemdziesiąt na skład osiemdziesiąt pięć. Patrzcie jaka luka. Patrzcie jaka luka. Tu też może być luka. Ale oni się w ogóle nie wracają. Hop. <laughs> Ja chciałem wejść, dobra. Chciałem jeszcze podać. Ale oni mają w tej obronie luki.
Ja mam, miałem Jotę, ale którego sprzedałem. Ja teraz dobrego zawodnika. Ja ci wam pokażę, jak ja mam. Cieka- Za milion go mam. Pa Luka. Jest Luka! Jest, jest Luka sam na sam. Jeszcze wolę go. <laughs> Ja, ja wolę. Ja. On, on ma jak Van Dijk tego nie wybił. Dobra, osiem, sześćdziesiąt osiem im strzela. Po prostu nie wiem. Nie wiem. Nie wiem. Jest, po prostu nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, co się odwaliło. Nie wiem, nie wiem, co się odwaliło. Dobra. Kogo trafiamy i kim będziemy gramy? Kogo trafiamy? Yy, no nie, no szalaj. Najgorszy Gulasi. Ja przecież mogę cię kupić. Po co mi jesteś, Gulasi? A, no Gulasi, po co mi jesteś? <laughs> Nie wiem. Po co mi Gulasi jest? Wolałbym De Ligta chociaż osiemdziesiąt dwa. A nie ciebie. Jesteś taki słaby. Ja bym wolał, że jakoś osiemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt, na przykład kogoś za dziewięćdziesiąt za mniej niż ty kosztujesz. Nie, no nie wierzę. Najgorsza prawie karta w tej grze. Czemu? Gulasz, jakby to jesteś najgorszą kartą w tej grze. No nie wierzę, Gulashi. No nie no, Gulashi. Czemu? Czema, czema, czema? No nie no. Wiecie, które ja mam? Ja, ja przeszłem z Carlosa Alberto. Przeszedłem go. Przeszedłem Petra Czecha. Przeszedłem trochę Del Piero. Jestem u siebie tu. Na to zaraz będę. <laughs> No wierzę, Gulasz najgorsza karta w tej grze. Po prostu nie wiem. Najgorsza karta w tej grze.
Będę ich sobie ulepszał. Kurde, ja się no nie mogę. Dobra. Po prostu nie wiem, widzowie, nie wiem. Mi coś serio trafi. A co być ze mną lepiej? Ja, dobra, widzowie, zaraz skończę i go wrzucę. Nara. Za niedługo będzie intro fajne. Nara.